Cześć, z tej strony Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, który będzie troszkę innym filmem niż zawsze. Wczoraj na kanał Karola nagrywaliśmy film, w którym płaciłam mu za każdą zjedzoną rzecz z relacji influencerów na Instagramie i w trakcie nagrywania tego filmu wpadłem na pomysł, że możemy nagrać podobny odcinek do mnie. Właśnie dlatego, jak już pewnie widzicie po tytule, przez dwadzieścia cztery godziny razem z Karolem, który jest za kamerą, będziemy robili to samo, co influencerzy na Instagramie.
Hejka.
Aktualnie mamy sobotę, godzinę szesnastą zero siedem, więc do jutra, do tej samej godziny influencerzy i youtuberzy będą decydowali o tym, co będziemy robili. W dzisiejszym odcinku będziemy oglądali relacje u mnie i u Karola na Instagramie, żeby ten film był trochę zróżnicowany.
Tak widzę, bo jakbyśmy brali tylko od Natalii, to to byłoby za nudne, nie? Bo <laughs> często...
Tylko gotowanie, sprzątanie i kupowanie w sklepach.
No właśnie. U mnie za to osoby, które obserwuję, często robią ciekawe i trochę bardziej ekstremalne rzeczy, więc...
Mycie samochodu na przykład.
E, <laughs> nie no, może nie mycie samochodu, już nie męczmy tym widzów. Ale mam nadzieję, że osoby, które ja obserwuję, nas nie zawiodą i że będą w ciągu tych dwudziestu czterech godzin robiły coś ciekawego.
Ale zanim przejdziemy do pierwszej rzeczy, którą zrobimy w dzisiejszym filmie, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo do końca tego miesiąca lecimy po dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy subów. Zostawiajcie łapkę w górę, a my przechodzimy do obiadu. O naszym obiedzie zadecydowała Żaneta, czyli jest to osoba z mojego Instagrama i uwaga, zaraz pokażę wam, co ona zrobiła. O, tutaj mamy pokazany cały przepis. Jest to taka zapiekanka makaronowa ze szpinakiem, którą dzisiaj zjemy.
Wygląda całkiem spoko. No to już trochę gorzej, Natalia. <laughs> Myślałem, że to będzie ładniej na końcu.
Nie, to ładnie wygląda.
A, to już teraz do, do piekarnika, tak?
No, zobacz, pięknie.
No, może być.
Mi się wydaje, że to będzie mega dobre, ale żeby ją zrobić, to musimy iść do sklepu i właśnie dlatego znajdujemy się pod Lidlem.
No niestety widzowie, u mnie nikt nie wstawiał ani żadnego maczka, ani żadnego, nie wiem, kepsika, bo zjadłem kebaba, więc nawet nie mogłem się ze mną kłócić, bo po prostu nie było, wiecie, z czego wybierać.
Trzymaj kciuki, żeby na kolację coś było fajnego.
Eee, kolacja kolacją, ale mamy już braną jedną aktywność od Pateca, którą dzisiaj Natalia wieczorkiem zrobimy.
W takim razie nasze zakupy zaczynamy od cebuli. Do tego bierzemy szpinak, bierzemy jeszcze kurczaka. W przepisie Żaneta posypywała całą zapiekankę startym serem, więc bierzemy mozzarellę. No i na sam koniec bierzemy śmietankę trzydziestkę, bo Żaneta używała serka śmietankowego, ale ja takich rzeczy nie lubię i zastąpimy go po prostu śmietaną.
Widzowie, zakupy zrobione, ale patrzcie, jaki słodziak przed Lidlem, no nie mogę. <laughs> Yeah.
Każdy podchodzi i robi mu zdjęcia.
Tak, przed chwilą ktoś robił też zdjęcie, no niesamowity.
No dobra, wróciliśmy już do domu, w ogóle mamy godzinę siedemnastą, a za oknem jest tak ciemno, jakby była jakaś dziewiętnasta.
To jest dramat, a będzie jeszcze gorzej, Natalia.
Ale Karol idzie teraz ogarnąć miniaturkę do swojego filmu, bo musi dzisiaj wstawić film, a nadal nie ma miniaturki, a ja biorę się za robienie obiadu. Nasz obiad w końcu gotowy, wygląda mega ładnie, ale teraz czas na najważniejsze, czyli próbę smaku. I uwaga, jest mega spoko, fajnie doprawiony. Jedyną rzecz, którą mogłabym zmienić, to dodać suszone pomidory, bo my bardzo lubimy.
Brakuje?
Mhm.
Z bliska wygląda to tak, no zapowiada się spoko. Smakuje też spoko, ale nie jest nic wow. Właśnie pomidory suszone mogłyby tutaj być.
Dla mnie taki osiem na dziesięć.
Dla mnie takie siedem na dziesięć jest dobry, jest smaczny, ale Czasami robimy lepsze. Dobra widzowie, jednak zmieniam zdanie po zjedzeniu dziewięć na dziesięć, więc jakbyście nie mieli co zrobić na obiad, to polecamy. No dobra, wstawiłem już film na mój kanał, wziąłem na chwilę kamerę, bo czas teraz na moją atrakcję, którą znalazłem w relacji Pateca. Patec Wariatec, którego na sto procent znacie, wstawił wczoraj na swoją relację, o jak widzicie dwadzieścia jeden godzin temu, e, takie zdjęcie z dopiskiem, że ścianeczka jest top. Chodzi oczywiście o ściankę wspinaczkową, która jest widoczna w tle i ta akurat jest jakaś taka profesjonalna, ale w Gdańsku na jednej z galerii jest na ostatnim piętrze właśnie taka ścianka wspinaczkowa, tyle tylko, że no trochę bardziej amatorska. I za każdym razem jak jesteśmy z Natalią w tej galerii, to mówię Natalii, że fajnie byłoby kiedyś tam wejść i dzisiaj, słuchajcie, jest do tego idealna okazja.
Okej, dojechaliśmy już na miejsce i ustaliliśmy, że Karol wchodzi na ściankę wspinaczkową, a ja go nagrywam, bo ja się do takich rzeczy chyba średnio nadaję.
No tak, generalnie widzowie, tam jest ta ścianka, ty, ona to jest wysoka, myślałem, że ona jest trochę niższa, więc yy, wcale chyba nie jest aż tak amatorska.
Mega wysoka ona jest.
O, tam państwo będą chyba próbowali wbijać. Jestem ciekawy, czy to się wykupuje jakby na jedno wejście, czy na jakiś czas, jak to jest?
Nie mam zielonego pojęcia, musimy się zapytać.
Ja kiedy, kiedy... Tak, ale kiedyś jak byłem mały, to wchodziłem, tylko że w Szczecinie była w galerii chyba Galaxy taka ścianka z Adim. Wchodziłem na nią parę razy, więc tam chyba było na raz. Zobaczymy, jak będzie tutaj.
Dobra, Karol jest już przygotowany do wejścia i będzie wchodził tą pionową ścianą do góry. Ja jak na to patrzę, Karol, to mi się źle robi, wiesz?
Serio? Weź.
No!
Natalia, za dzieciaka wchodziłem, tylko ja wchodziłem zawsze na najłatwiejsze. Teraz będę miał jakąś chyba taką jakby drugą, średnią powiedzmy.
Średnią, no.
Ale dobra, muszę wejść, nie? Dobra, trzymajcie kciuki, yy, wbijam.
Zobaczymy, jak ci pójdzie, czy wejdziesz w ogóle na samą górę.
Tak, normalnie.
Tylko nie patrz w dół. <laughs> Ej, całkiem spoko ci idzie. Patrząc od dołu, Karol jest już na takiej wysokości, ale do góry, no jeszcze trochę zostało. Ja jak patrzę na tą ściankę wysokości, to powiem wam, że mam chyba lęk wysokości, nie? Serio, ja bym chyba nie weszła na samą górę. A Karolowi jakoś to idzie. Cię prawie nie widać, jesteś taki mały. Dobra, czas na mały update, lecimy od dołu. Karol znajduje się, o, już tam. No już ci niedużo zostało. Tam w ogóle na samej górze jest taki dzwoneczek i jak się wejdzie, to można nim zadzwonić. Zobaczymy, czy Karolowi uda się dotrzeć do samej góry.
Uwaga!
Było słychać, brawo! <laughs> Jest na samej górze. No i na dół.
No dobra, jestem już na ziemi. Powiem wam, że było mega spoko i e, ogólnie ścianka lajcik, nie jest to trudne, żeby wejść na górę, ale będąc u góry pomyślałem sobie, że kurde, ja nie sprawdziłem, czy jestem dobrze przypięty na dole i dotarło do mnie, że będę musiał się u góry puścić wszystkiego. No i właśnie jedyną rzeczą, której się stresowałem, to to, że jak się puszczę, to <laughs> spadnę na ziemię. Na szczęście nie spadłem, wszystko było ok. Okazało się też, że e, obsługiwał nas e, nasz kumpel ze studiów, z którym chodziliśmy do jednej grupy, więc właśnie na początku więcej gadaliśmy niż e, się zapinaliśmy i przez to się stresowałem, ale wszystko jest ok. Takie jedno wejście kosztowało dyszkę i w sumie warto. Jest to coś innego u góry, naprawdę i taka lekka adrenalinka już się pojawia.
Mi się lekka adrenalinka pojawiła nawet jak stałam na dole i patrzyłam do góry, jak ty wchodzisz.
Ty, to jesteś jakaś dziwna, to nie jest stworzona takich rzeczy, <laughs> więc yy, muszę sobie znaleźć jakiegoś partnera do zadań ekstremalnych innego. Ale ogólnie spoko, Natalia, kiedyś musimy przyjść na trochę bardziej ekstremalną, w sensie trudniejszą.
Okej, i znalazłam dla ciebie wspaniałą nagrodę po tej wspinaczce. Blowek na swojej relacji opublikował, jaki truskawkowy deser lodowy.
Uuu.
Więc Karol, w ramach nagrody zabieram cię na deser lodowy.
Gdzie?
Do Grycana.
Widzowie, jednak zmiana planu, przyszliśmy do Sowy i Natalia, nie myślałem, że kiedyś będzie nas stać na Ferrari. Ogólnie jak widzicie, za dwadzieścia złotych możemy mieć tutaj deser truskawkowy, ale taki mocno truskawkowy, a może Natalia to malinowe marzenie, co? Bo ono chyba będzie trochę lepsze.
Myślę, Karol, że możemy wziąć ten malinowy, bo tak naprawdę u Blowka nie było widać, czy jest to truskawka, czy malina, a to raczej nie będzie miało większego znaczenia. Wydaje mi się, że bardziej się liczy, żebyśmy po prostu zjedli deser lodowy.
No właśnie, dobra, to idziemy zamawiać.
Mamy nasz deser lodowy, Karol się do niego dorwał.
No Ferrari to to nie jest. Wzięliśmy ten malinowy, ale takie Lambo wśród deserów.
W międzyczasie, jak czekaliśmy na lody, znalazłem kolejną relację i zaraz pokażę wam, co będziemy robili. Little Monster na swojego Instagrama wstawiła, jak gra w taką grę, nie wiem jak to się nazywa, taka koszykówka, nie?
No taka koszykówka i Natalia w sumie to jest atrakcja dla ciebie, taka niezbyt ekstremalna.
No właśnie, w Galerii Bałtyckiej niedawno otworzyli taki fun park i wydaje mi się, że tam może być taka maszyna, żebyśmy mogli...
Oj, nie wiem czy tam jest, na pewno było w tym namiocie przy plaży, ale jego już chyba nie ma, nie?
No nie, już jest po wakacjach, więc wydaje mi się, że on jest na pewno zamknięty, bo przecież jak jest zimno już.
Dobra, to nie, to jedźmy do galerii, no i zobaczymy czy będzie. Jak będzie...
To zagramy, a jak nie, no to znajdziemy coś innego. Okej, jesteśmy już w środku i spójrzcie, co jest za mną.
Tak jest, widzowie, jest basketball.
<laughs> Jest ta maszyna.
E, Natalia, dawaj, teraz ty grasz. Ja się wspinałem, więc ty teraz grasz. Chociaż widzowie, nie ukrywam, że ja chyba drugą gierkę też sobie pyknę.
Ja biorę poziom easy.
Dawaj, Natalia, easy, zobaczymy ile będziesz miała punktów. Tylko trafię dla widza, tak? Dobra, uwaga widzowie, ile będzie punktów. Tylko szybko, Natalia, bo tu czas. Uuu, ale szybciej, ty musisz jeden za drugim rzut. Dobrze, dawaj, szybko. Ej, dobrze ci idzie, ja w szoku jestem. To jak z kręglami, widzowie. Natalia mówiła, że o, ono nie umie, ono nie umie, a potem proszę bardzo. No dawaj, musisz dwadzieścia punktów, żebyś nie przegrała, masz czternaście sekund. Szybko, dawaj, czasowo, dziesięć sekund, Natalia. Jeszcze pięć razy, nie, no nie zdążę. Dwa razy jeszcze, dawaj, szybko. A, jeszcze?
Jak wypadło!
No nie, time out. Jeden punkt.
dziewiętnaście miałam, tak?
Tak, jak już miała dwadzieścia, to byś grała kolejną rundę.
Ale widziałeś, jak mi się odbiło jedno od środka i uciekło?
No.
Dobra, teraz czas na Karola, zobaczymy, jak mu pójdzie.
Też wziąłem easy, żeby było podobnie.
No to ty jesteś za szybki, Karol. Masz już dwanaście punktów. szesnaście, jeszcze cztery. Nie, no ty jesteś za szybki jak dla mnie. trzydzieści cztery punkty masz, co jest?
Teraz będę grał kolejną rundę, Natalia, bo przeszedłem dalej jakby.
Teraz ile musisz zdobyć?
Ty?
sześćdziesiąt. Uuu. Dobra, jeszcze trzy punkty, Karol.
O, jeździ w górę, tak.
No już nie ma tak łatwo. Jeszcze jedno. Brawo. Przechodzisz do kolejnego poziomu. Oho, sto pięćdziesiąt. Coś mi się wydaje, że to jest twój ostatni poziom. Ej, a tu ci minusuje chyba teraz, Karol, punkty.
Serio?
Zobacz, bo masz sto trzynaście, sto dziesięć, sto siedem, sto piętnaście, więc musisz szybko na maksa to robić, żeby wygrać.
O nie, no nie udało się, sto osiemnaście, a żeby przejść dalej musiałbym mieć sto pięćdziesiąt, nie?
Ale i tak poszło ci nieźle. No dobra, wróciliśmy już do domu, mamy aktualnie godzinę dwudziestą pierwszą, więc wypadałoby zjeść coś na kolację. Z racji tego, że przepis na obiad braliśmy z mojego Instagrama, więc może, Karol, kolację weźmiemy od ciebie.
O tak, dobra, ja coś znajdę. No dobra widzowie, zbyt długo szukać nie musiałem, bo jak widzicie, Deni Truzyniak godzinę temu wrzucił do siebie na relację, czekajcie, nie siebie, tylko o, taką oto pizzkę, którą je aktualnie w Madrycie. Natalia, czy on naprawdę je pizzkę z samą szynką i serem?
Chyba tak.
<laughs> <laughs> Nie, no naprawdę.
Nie. Czemu on nie wziął jakiejś salami pikante najlepszej?
No właśnie pytanie, czy my musimy jeść taką jak on? No chyba musimy, nie?
Musimy, zróbmy taką samą i ja nie pamiętam, kiedy jadłam pizzę z całą szynką i serem.
Ja też, Natalia. To ja nie wiem, chyba jak miałem siedem lat ostatnio.
No i nic, no nie mamy wyboru, musimy zjeść taką, nie?
To co, zamawiamy i zaraz zobaczymy, jaka przyjdzie.
Zamawiamy. Mamy już naszą pizzę, przyszła mega szybko i wydaje mi się, że jest podobna do tej pizzy Nitra.
Ty, no wydaje mi się, że tak. No tutaj brzegi też mamy takie trochę grubsze. Środek, kurde, nie pamiętam już jaki tam był, ale wydaje mi się, że podobny. No ser, szynka i sos pomidorowy, no nic innego.
Ale to nie jest taka pizza neapolitańska i Nitro też takiej nie miał.
Tak, no to jest taka bardziej polska. Co prawda w Madrycie, ale jadł taką bardziej polską pizzę.
Uwaga, zobaczymy, jak będzie smakowała pizza z całą szynką i serem.
Jak Natalia, przypomina się dzieciństwo?
Mhm. Ej, ale jest spoko.
Widzowie, no najprostsza pizza ever, ale czekajcie, jestem mega ciekawy, jak to będzie z jesią po tylu latach. Mmm, to jest to. Smak z dzieciństwa tylko. Ta szynka jest teraz za dobra. W dzieciństwie, jak, jak zamawiałem w Ostródzie jeszcze z pizzerii takiej, wiecie, osiedlowej, to tam była taka najgorsza, chamska <laughs> szynka, a tutaj czuć, że ta szynka jest trochę lepsza, nie? I no przez to jest delikatna różnica w smaku, ale ogólnie czuję się, jakbym znowu miał jakieś dziesięć lat. Ale idziemy teraz jeść, wzięliśmy jedną małą pizzkę, chociaż ta już taka mała nie jest, nie jest taka, powiedziałbym, średnia. I zaraz zobaczymy, co będziemy robili wieczorem.
Okej, pizka zjedzona. Ja po zjedzeniu szukałam fajnych relacji i znalazłam takie super rzeczy, ale niestety nie damy ich rady zrobić dzisiaj, dopiero będziemy mogli je zrobić jutro rano. I Karol, jutro wstajemy przed dziewiątą i jedziemy na pierwszą atrakcję.
Ja już wiem, widzowie, co to będzie. Nie chcę wam zdradzać, ale no dobrze, jedziemy.
No ale ciekawe są.
Nie no, ciekawe, tak, je jedziemy.
Ale z racji tego, że dzisiaj jestem już mega zmęczona, bo rano sprzątałam całą chatę, robiłam nie wiem ile pralek prania, to udało mi się znaleźć jedną ciekawą relację dla mnie, którą nagrałam Marcysia i na której ogląda serial. I ja, Karol, idę oglądać serial.
Ja, widzowie, zbytnio serialowy nie jestem, mnie po prostu nudzą seriale, filmy i w ogóle, ale znalazłem też coś dla siebie.
To prawda.
Dlatego, że i sam, jak widzicie, pięć godzin temu wrzucił do siebie na relację, jak gra w FIFA. I Natalia, ty idź oglądaj serial, ja idę grać w FIFA i widzowie, widzimy się rano.
No dobra, witam was kolejnego dnia, mamy godzinę dziesiątą i teraz powinniśmy być na naszej atrakcji, o której mówiliśmy wam wczoraj, ale jak wstaliśmy o ósmej trzydzieści, to okazało się, że za oknem padał deszcz. Generalnie atrakcja, o którą nam chodziło, to farma dyń, bo jak widzicie, ma fashion była wczoraj na farmie dyń. No i niestety ze względu na to, że padał deszcz, to nie mogliśmy tam jechać, bo ta atrakcja jest na zewnątrz. Co prawda ma fashion była na farmie dyń koło Warszawy, no my do Warszawy nie będziemy jechać, bo zanim byśmy dojechali, to wydaje mi się, że skończyłby nam się odcinek. Ale obok Trójmiasta znajduje się farma dyń, którą już kiedyś mi wysyłaliście i razem z Karolem mieliśmy tam jechać, ale ona jest otwarta tylko w weekendy i zawsze w sumie jakoś było nam nie po drodze.
No, ale dzisiaj, widzowie, jest idealnie, bo mamy niedzielę, poczekamy aż się rozpogodzi, bo koło jedenastej ma właśnie przestać padać, wtedy pojedziemy i zrobimy jakieś zdjęcia chyba, co na Instagrama.
Mam nadzieję, że to się uda, ale zanim to, to musimy zjeść jakieś śniadanie. A śniadanie zjemy sobie od Wersów, bo jak widzicie, była ona na jakichś grzankach ze szpinakiem i w ogóle, Karol, mamy jakieś szpinakowe dni teraz.
No bez kitu, mamy teraz szpinakowe dwadzieścia cztery godziny, ale no to, to nie jest to samo, co my jedliśmy już w, w jednym z swoich vlogów, tam jest szpinak, no to jest jajko w koszulce, które uczyliśmy się ostatnio robić i grzanka, tak?
Wszyscy jedzą wszystko ze szpinakiem. Tak? Tak, i szczypiorek, nie?
A, no właśnie.
Faktycznie robiliśmy mega podobne, ale my robiliśmy chyba z rukolą czy sałatą, nie pamiętam już teraz.
Z ro, Z, nie z rukolą, z tą, z tym drugim.
Z roszponką.
No właśnie.
A tutaj mamy smażony szpinak, więc idziemy robić. Okej, tutaj mamy już przygotowane grzanki, które zaraz polecą do piekarnika. Mamy sos czosnkowy, szczypiorek i jajka, które lecą właśnie do garnka.
W takim razie ja teraz w garnku z wodą i łyżką octu muszę zrobić takie o, tornado wodne, a Natalia zaraz wleje tutaj jajko z miski. Dobra, Natalia, uwaga, dawaj, wrzucaj. Pyk. No i chwila prawdy, czy się zrobi? Odpalamy stoper na trzy minuty i chyba, widzowie, powinno być git, chociaż jakoś tak dziwnie trzyma się u góry Natalia, nie wiem czemu.
Tutaj w międzyczasie ogarniamy nasz szpinak i Karol, nie wstawiliśmy bułek do piekarnika.
A, no to już rzucam.
Tak wygląda nasza grzanka. Uwaga, test krojenia.
Uuu, zobacz, co się dzieje, idealnie chyba.
Perfekcyjnie to wygląda.
Smakuje praktycznie identycznie jak to, co ostatnio robiliśmy, ale wtedy nam też bardzo smakowało, więc w sumie spoko, że Werka zrobiła dzisiaj to... Nie, wczoraj, tak? Na śniadanie.
Tak, wczoraj, no.
Teraz czas na grzankę Natalii, też ładnie chyba wyszła.
Mmm, bardzo dobra. Nie ma różnicy faktycznie, czy to szpinak, czy roszponka.
No, z, z tym i z tym smakuje dobrze, więc jak ktoś, widzowie, to możecie śmiało robić.
My jesteśmy już w samochodzie, jedziemy na naszą farmę dyń. Mamy około trzydzieści minut drogi i Karol, ja się boję, ile tam będzie ludzi.
No.
Ta farma otwarta jest tylko w weekendy i przez to jest tam mega dużo ludzi, chociaż wydaje mi się, że dzisiaj pogoda mogła zniechęcić, wiesz?
Tak, no.
I właśnie, Karol, widzę, że zaczyna kropić.
Nie, to spod kół leci.
Tak, spod kół na pewno! Dojechaliśmy już na miejsce i jest mega dużo ludzi.
Widzowie.
Ja się boję myśleć, co by było, jakby była ładna pogoda, nie?
A, no nie wiem, czy widzicie, ale to chyba jest kolejka, Natalia, w ogóle do wejścia.
Do wejścia!
Parking też, jak widzicie, o, proszę bardzo, tutaj mocno zawalony, ale no.
Idziemy zobaczyć, jak to będzie i w ogóle to jest bardzo małe, więc tam naprawdę wydaje się, jakby było milion ludzi.
Ja nie wiem, czy dam radę zrobić zdjęcie.
No dobra, Karol tutaj pozuje do zdjęć. Udało nam się nawet zrobić fotki, ja jestem w szoku, myślałam, że nic nam nie wyjdzie, ale jakoś idzie.
No jakoś idzie, twoje są ładniejsze niż moje, moje...
Nieprawda, mi się twoja bardzo podoba.
Dobra, zobaczycie, widzowie, na Instagramach pewnie kiedyś tam, yy, ale spoko, nie? Całkiem dużo dzieciaków jest, ale jakby da się zrobić zdjęcie, bo to jest tak, że siadacie, yy, robicie fotkę, potem podchodzi ktoś kolejny i tak w kółko, nie?
Fajnie jest zorganizowane, tutaj jest taka mini restauracja z tyłu i tam można kupić dyniowe ciasto, dyniowe latte widziałam i w ogóle da się kupić dynie. I zaraz wam pokażę, jakie są. Mini białe dynie, których szukaliśmy razem z Karolem chyba dwa tygodnie. Tutaj jest ich pełno, patrzcie, tutaj jest jedna skrzynka, tutaj jest druga i tutaj jest trzeci kosz. Ale w ogóle jest mega dużo dyni do kupienia. Są różne kształty, różne kolory, fajnie w ogóle zorganizowane.
No, fajnie w ogóle.
Okej, na sam koniec poszliśmy jeszcze po kawę z dyniowym syropem. Mamy dyniowe latte i uwaga, czas na test smaku. W ogóle mają takie słodkie kubki, dyniowe nowe, mega fajne.
Spoko, w ogóle fajnie jest to ogarnięte, nie? Szkoda, że to jest otwarte tylko w weekend, ale, ale w sumie nie ma jakoś dużo ludzi. Myślałem, że będzie jeszcze gorzej, chociaż teraz...
Jakoś się to rozkłada w środku.
No tylko wyobraź sobie, co się dzieje, jak jest tutaj słońce, nie? I ładna pogoda. I mega dobra ta kawa.
Tak?
I jest delikatny posmak dyniowy, bo wleliśmy syrop, nie? Dy dyniowy do środka. Nie no, ciekawe, spróbuj. Uwaga, Natix teraz spróbuję, ale w ogóle powiem wam, że naj najlepsza rzecz chyba z tej farmy to jest ten wiatrak, który tam stoi. Natalia ma pod nim zdjęcie, więc też na Instagramie
I jeszcze ten domek mi się podobał dyniowy. Ale też się nie dało zrobić zdjęcia, bo było naprawdę pełno ludzi, nie?
Tak, tylko właśnie... Kiedy, Natalia, wrzucamy fotki? Jeszcze nie, za tydzień chyba jakoś, nie? W, w przyszły weekend.
Ej, faktycznie jest taki delikatny posmak. Nie jest on aż tak mocno intensywny, tylko delikatny.
No.
Ale też jakby ktoś chciał bardziej intensywny, to można dać więcej tego syropu, bo samemu się pompuje, nie? Te miarki.
Ale dobra, Natalia, idziemy do samochodu i szukamy jakiejś kolejnej rzeczy do zrobienia, nie? Bo już powoli kończy nam się czas. W samochodzie stwierdziliśmy, że przyjrzymy sobie jeszcze relację i patrzcie, Jawor wstawił dwanaście godzin temu, czyli jakoś koło północy, że myje swoje C L A na myjni.
Nie, Karol, nie jedziemy na myjnię.
Nie no wiem, Natalia, obiecałem na początku odcinka, że nie będę, widzę, was dzisiaj męczył myciem samochodu, chociaż nie spodziewałem się, że ktoś wstawi, a jednak. Czyli co, skoro nie na myjnie, to do domu wracamy?
Chyba wracamy do domu. Dużo osób wstawia, ale jedzenie. Na przykład Lexi wstawiła pizzę, ale wczoraj już jedliśmy pizzę, więc to bez sensu.
No. Znowu. Nie, to nie ma co. Jedziemy i po drodze pewnie ktoś coś jeszcze wrzuci.
My już dojechaliśmy do domu, po drodze przeglądałam relacje, niestety nikt nic ciekawego nie wstawił. Dużo osób wstawia relacje z psami, na przykład Freeze wstawia, jak się bawi z chmurą i burzą, Fusialka jak jest na spacerze, ale my niestety z Karolem nie mamy psa, więc takie rzeczy odpadają. Teraz po prostu będziemy śledzili Instagrama, będziemy sprawdzali, czy ktoś coś dodał i jeżeli coś fajnego się pojawi, to oczywiście to zrobimy. Nie no widzowie, nie wierzę, mamy godzinę piętnastą pięćdziesiąt dziewięć, zaraz kończy się nasz challenge i odkąd ostatnio się do was odzywałam, nikt nic ciekawego nie wstawił. Dużo ludzi wstawia reklamy produktów, ale z racji tego, że jest niedziela niehandlowa, nie możemy pojechać do sklepu, kupić tego i przetestować. Sporo osób też wychodzi na spacery z psami, bawi się z dziećmi, no ale tego też niestety nie możemy zrobić.
I to, Natalia, przez to, że jest niedziela, no ludzie, wiesz, nie chodzą do sklepów, nie mają za bardzo gdzie wyjść i albo siedzą w domu, albo wychodzą z psami, albo no pokazują coś, czego nie jesteśmy w stanie kupić.
Zobaczcie, ja obejrzałam Instastory wszystkich osób, wszystkie są odświeżone i nikt nic nie wstawił, co moglibyśmy zrobić.
Żeby nie było, ja też szukałem u siebie, jak widzicie, wszystko obejrzane. O, i na przykład Marcin Dubiel, proszę bardzo, yy, jakieś czterdzieści minut temu, no szedł na mecz, nie? Bo jest w Madrycie z Nitrem i no Natalia na mecz Realu z Barcą, to my chyba dzisiaj nie dostaniemy się do Hiszpanii.
Co najwyżej, Karol, to my możemy obejrzeć go na naszej kanapie przed telewizorem.
No i właśnie idealnie, bo on o szesnastej piętnaście się zaczyna, ale to już po naszym challenge'u.
Więc na tym po prostu będziemy kończyli nasz odcinek. Dajcie znać, czy taki troszkę inny film wam się podobał i czy chcielibyście takich filmów więcej. Oczywiście one nie zastąpią takich normalnych vlogów. Chociaż wydaje mi się, że i tak fajnie to nagraliśmy, bo to było w formie takiego vloga.
No tak, to nie był challenge, tylko to był taki vlog, w którym no youtuberzy decydowali, co robimy, nie? Po prostu.
Jeżeli taki film wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Nie.